Dzień dobry, Zuzanna Andrzejak. Witam i zapraszam na grudniowy serwis informacyjny. W naszym serwisie między innymi Mikołajki, Teatr Telewizji Polskiej. Dzisiejsze wiadomości zaczniemy od Mikołajek w naszej szkole. Wszystkie dzieci były uśmiechnięte i zadowolone z niespodzianki, którą przygotowały dla nich starsze koleżanki.
Dzień dobry, Marta Sufryt. Dziś szóstego grudnia. Zgodnie z tradycją w naszej szkole obchodzone są Mikołajki. Jak wyglądał przebieg Mikołajek?
Jak zwykle co roku głównym zadaniem Mikołajek była zabawa i czas poświęcony z Mikołajem oraz świętowaniem tej uroczystości i wspominanie tego, że Mikołaj miał takie dobre serce i my też chcieliśmy mieć w tym roku dobre serce, dlatego też pisaliśmy między innymi na Mikołajki listy do chorego kolegi.
Czy może Pani wymienić konkurencję?
Wśród konkurencji było rzucanie śnieżkami, były wyścigi zaprzęgów, było skakanie na śnieżnych skakankach, było układanie puzli oraz rozwiązywanie różnego rodzaju rebusów i układanie przysłów na przykład.
Która z nich była według Pani najtrudniejsza?
Według mnie najtrudniejsze było chyba układanie puzli wśród małych dzieci, a wśród dużych dzieci ułożenie przysłowia, bo przysłowia były mniej znane, bo dotyczyły grudnia, a puzzle podzielone były na kilkanaście elementów i trzeba było z tego złożyć w całość Mikołaja.
Czy lubisz Mikołajki?
Tak.
Dlaczego?
Bo są bardzo fajne.
Dostaliście już jakieś prezenty?
Dostaniemy.
A jaka, która z konkurencji najbardziej Ci się podobała?
Nie wiem.
Wszystkie były fajne?
Tak.
Uczniowie w czerwonych czapkach z radością spędzali dzisiejsze święto. Dla T V S P jeden Marta Sufryt.
Tego samego dnia, po zakończeniu zabawy, uczniowie udali się do klas, aby napisać list do naszego kolegi Gabrysia.
Dzień dobry, Kinga Koniarek. Znajdujemy się w jednej z sal lekcyjnych, gdzie uczniowie piszą listy dla chorego ucznia naszej szkoły Gabrysia.
Mogę prosić o kilka słów podsumowania na temat akcji pisania listów do Gabrysia?
Tak, oczywiście. W tym roku podczas Mikołajek postanowiliśmy napisać list do naszego małego kolegi, chłopca z klasy drugiej C, który zmaga się z poważną chorobą. I w czasie Mikołajek postanowiliśmy, że wszystkie dzieci napiszą, napiszą listy do Gabrysia i będzie to taka nasza jak gdyby mała cegiełka w jego powrocie do zdrowia.
Które klasy biorą udział w tej akcji?
W tą akcję zaangażowana jest cała szkoła, czyli wszystkie dzieci od klasy pierwszej do szóstej, czyli ponad sześćset sześćdziesiąt dzieci bierze udział w akcji pisania listu do Gabrysia.
Co napisaliście w swoim liście?
W swoim liście napisaliśmy o dzisiejszym dniu, o Mikołaju, który dzisiaj nastąpi. Napisaliśmy również, że życzymy mu szybkiego powrotu do nas tutaj, do szkoły. Że życzymy największych marzeń, dużo prezentów i, i że życzymy mu dużo zdrowia.
Napisałyśmy w swoim liście, że pragniemy, żeby nam szybko wyzdrowiał i żeby wrócił do nas do szkoły.
Czego życzyłyście choremu chłopcu?
Powrotu do zdrowia i powodzenia w tej operacji.
Napisaliśmy o emocjonujących dniach w naszej szkole.
Czego życzyliście choremu chłopcu?
Powrotu do zdrowia i wesołych świąt oczywiście.
czternastego grudnia w ramach programu Mistrz i ja naszą szkołę odwiedzili koszykarze B M Slam Stal Ostrów Wielkopolski.
Dzień dobry, Magdalena Molenda. Dziś w ramach programu treningowego Mistrz i ja do naszej szkoły przyjechali koszykarze z B M Slam Stal.
Dzisiaj na naszym treningu klasy szóstej i piątej odwiedzili nas goście. Dwóch koszykarzy z B M Slam Stal Ostrów Wielkopolski, pan Mateusz Zemski i pan Kamil Hanas, którzy przeprowadzili z naszymi młodymi koszykarzami trening. Na tym treningu młodzi koszykarze poznali techniki rozgrzewki ekstraklasowej, czyli taką małą szkółkę podań, oraz później poznali element taki pick and roll koszykarski, który na co dzień trenują koszykarze ekstraklasowi. Nie, nie obyło się od jakichś małych konkursów, e, z nagrodami. Koszykarze również, e, rywalizowali z naszymi, e, koszykarzami. Nie odbyło się bez, e, fajnych emocji, e, miłych wspomnień. Miło spędziliśmy trening, inny trening, e, dzisiejszego dnia.
Od ilu lat gra pan w B M Slam Stal?
Gram od kilku miesięcy, od sierpnia właściwie.
Kiedy zaczął się pan interesować koszykówką?
Yy, też w podstawówce, tak jak tutaj chłopacy.
Wygraliście państwo ostatni mecz. Czy był on trudny?
Tak, każdy mecz jest trudny i teraz musimy wygrać wszystkie mecze.
Co chciałby pan powiedzieć młodym koszykarzom?
Żeby ciężko trenowali, nigdy się nie poddawali i zawsze wierzyli w swoje umiejętności.
Jak się czujesz po dzisiejszym treningu?
Bardzo dobrze, bardzo dużo rzeczy się nauczyłem.
Czy jesteś zadowolony?
Tak.
Co z niego wyniosłeś?
Nauczyłem się pick and rolla i jak trenują koszykarze ekstraklasy.
Myślisz, że dzięki dzisiejszym gościom będziesz lepszym zawodnikiem?
Tak.
Również czternastego grudnia dzięki Telewizji Polskiej przenieśliśmy się do teatru w Zielonej Górze i oglądaliśmy spektakl Bestia. Dzień dobry, Zuzanna Andrzejak. Dziś uczniowie klas szóstej C i szóstej D biorą udział w spektaklu Teatru z Zielonej Góry, który transmituje na żywo Telewizja Polska.
Jak w rzece smutku, w morzu, we wszechoceanie smutku, jestem kropelką. Nie, skreślę kropelką. Jestem... Nie ma mnie.
Podobał Pani się spektakl?
Jestem świeżo po obejrzeniu i takie mam mieszane uczucia. Z jednej strony kontrowersyjny, mocny. Nie wiem, czy trafi do uczniów z klasy szóstej. Myślę, że do niektórych tak, dlatego że spektakl pod tytułem Bestia poruszał mnóstwo spraw i zagadnień związanych z dojrzewaniem i związanych ze szkołą, wobec czego powinien być bliski naszym uczniom. Natomiast był zrealizowany w dosyć taki trudny sposób. Miał formułę musicalu, ale to nie był musical w stylu amerykańskim, tylko raczej taki polski, zgrzebny, dziwny, trochę przerażającą tutaj rzeczywistość ukazywał. Nie rozmawiałam jeszcze z uczniami, jestem ciekawa, co oni na, to, na ten temat powiedzą. Natomiast bardzo ciekawy i bardzo oryginalny spektakl, choć kontrowersyjny.
Czy spektakl Ci się podobał?
Tak, bardzo, ponieważ było mówione o szkole, o naszych problemach, o dyskryminacji, cyberprzemocy, narkotykach i innych różnych takich.
A czy chciałbyś, żeby takie spektakle odbywały się częściej?
Oczywiście, bo tutaj nie kłamią, jak jest naprawdę w szkole.
Czy podobało Ci się aktorstwo?
Tak.
A scenografia?
Też nawet się podoba. Nie, nie kłamali, jak jest w szkole.
W czwartek, piętnastego grudnia w czytelni odbyło się spotkanie autorskie z panem Piotrem Fałczyńskim.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kto był gościem dzisiejszego spotkania?
W bieżącym roku szkolnym realizujemy projekt Senior z pomysłem na życie i tym razem naszym gościem był pan Piotr Fałczyński, znany poeta i prozaik.
Jaki był cel tej lekcji?
Tak jak powiedziałam, senior z pomysłem na życie. Nasi goście dzielą się naszymi pomysłami, jeśli chodzi o zainteresowania i swoje pasje.
A jaką książkę czytał pan Fałczyński?
Czytał bajki Ezopa.
Jak długo pan pisze?
Piszę od szesnastu lat.
A ile wierszy pan napisał?
Trudno mi jest powiedzieć dokładnie, ale jest ich tak gdzieś z dokładnością co do dziesięciu, to można powiedzieć, że dwieście. Wcale nie tak dużo.
Mi się wydaje, że bardzo dużo.
No to może się wydawać, że przez szesnaście lat powstało dwieście wierszy, czy nawet gdyby to było ponad dwieście, ale moi znajomi poeci mają w dorobku, no tak, yy, mogę powiedzieć ksiądz Buryła, znany poeta polski, bo nawet w podręczniku do nauki języka polskiego, do szkoły podstawowej jest jego wiersz. On ma w dorobku już blisko dwadzieścia tysięcy wierszy. To proszę sobie wyobrazić, gdzie on, gdzie ja. dwieście, a, a dwadzieścia tysięcy wierszy.
szesnastego grudnia uczniowie z naszej szkoły przedstawili jasełka emerytom i rencistom.
Dzień dobry, Iga Paszkiewicz. Dziś w Borowiance uczniowie naszej szkoły przedstawiają jasełka bożonarodzeniowe zorganizowane przez panią Marzenę Machałę oraz panią Izabelę Maroszek.
Wielu ludzi nie rozumie, co to jest Boże Narodzenie. Nie wiedzą, dlaczego Jezus narodził się w Betlejem. Jaki kraj teraz oglądasz?
Jakie przesłanie tego, było tego występu?
W tym roku hasłem jasełek było przesłanie, że Jezus kocha wszystkie dzieci i przede wszystkim te, które są pokrzywdzone, smutne, samotne. Pan Jezus, który narodzi się w Betlejem, przynosi im miłość, spokój i pocieszenie.
Ile trwały przygotowania do tych występów?
Około miesiąca przygotowaliśmy się do tych występów. Cieszę się, że po raz już chyba szósty gościmy w Borowiance i dajemy przedstawienie dla Związku Emerytów i Rencistów w Ostrowie Wielkopolskim.
Czy podobały się Pani te jasełka?
Bardzo mi się podobają takie spotkania, bo to jest taki czas, kiedy jesteśmy dla siebie wszyscy szczególnie mili, sympatyczni, obdarzamy się ciepłem i miłymi słowami. Chciałoby się, aby tak w życiu było na co dzień. Niestety często jest troszeczkę inaczej, ale właśnie ten okres zbliżających się świąt Bożego Narodzenia jest takim okresem, który troszeczkę wyzwala w nas takie trochę inne uczucia. Jesteśmy dla siebie lepsi, uprzejmiejsi i dzięki temu może potrafimy się trochę zmienić.
Już za kilka dni obchodzić będziemy święta Bożego Narodzenia, dlatego postanowiliśmy zapytać uczniów i nauczycieli, jak w ich domu wyglądają przygotowania do nadchodzących świąt.
Dzień dobry, Anna Rachwalska. Już niedługo będziemy obchodzić święta Bożego Narodzenia, dlatego postanowiliśmy zapytać uczniów i nauczycieli o przygotowania do nich. Jak przygotowujesz się do świąt?
No ogólnie choinkę mam już ubraną i, i, i czekamy i do, w piątek będę lepić pierogi z mamą i no i resztę w sobotę.
Jakie potrawy będzie spożywać Pani w Wigilię?
Różne. Na przykład kapusta z grzybami, zupa yy, grzybowa, yy, barszczyk czerwony z uszkami, makiełki. Raczej takie najprostsze, nie?
Yy, Najbardziej to zupkę rybną mojej mamusi. <laughs> I dorsza, i barszcz. Dużo, dużo różnych.
Jak przygotowuje się Pan do świąt?
Nie słyszałem pytania.
Jak przygotowuje się Pan do świąt?
No, tradycyjnie jak co roku kupuję choinkę i razem z córką ją ubieram.
Jak przygotowujesz się do świąt?
E, przygotowuję w domu choinkę, jakieś dekoracje i prezenty szykuję.
Jak przygotowujesz się do świąt?
Na razie w splasie mamy dużą choinkę i mamy, mamy takie anioły na lampach i jest akurat fajnie.
Jakie potrawy będzie Pani spożywać w Wigilię?
Zaczniemy od zupy grzybowej. Potem będą makiełki, będzie oczywiście, będą pierogi z kapustą i grzybami i oczywiście po królewsku karp.
Ja na razie tylko mam ubraną choinkę i niedługo będziemy robili e, dania świąteczne z mamą.
Jakie potrawy będziesz spożywała w Wigilię? Na pewno ryby i barszcz. A dalej to już się wymyśli. No, ubieram choinkę, ubieram stół i w ogóle i ogólnie dekoruję cały dom. Robię porządki, no i gotuję czasami z mamą.
Ja przygotowuję się poprzez robienie porządków, poprzez chodzenie też na roraty każdego dnia, bo przede wszystkim chodzi też, żeby przygotować serce, żeby stawać się coraz lepszym.
dwudziestego drugiego grudnia odbyły się szkolne jasełka.
Dzień dobry, Iga Paszkiewicz. Dziś w naszej szkole odbywa się apel z okazji Świąt Bożego Narodzenia.
Tegoroczne jasełka były z przesłaniem, aby w każdym sercu ucznia, nauczyciela narodził się prawdziwy Pan Jezus i aby kształtowały się w nas postawy przyjaźni, koleżeństwa, miłości, uczciwości i szacunku. W tym roku te jasełka były troszeczkę inne niż zwykle. Występowali w nich uczniowie, którzy chcą, szukają pomocy i wsparcia u ludzi, ale przede wszystkim u Pana Jezusa.
Czy przygotowanie uczniów było trudne?
No jak to zwykle bywa, czasami było troszeczkę trudno, ale wyszło bardzo pięknie.
Niech radość i pokój świąt Bożego Narodzenia towarzyszy wszystkim przez cały nowy rok. Życzymy, aby to był rok szczęśliwy w osobiste doznania, spełnił marzenia i dążenia zawodowe oraz by przyniósł wiele satysfakcji z własnych dokonań. Ekipa T V S P jeden.